Do rymu, bez rymu, to zależy, co kto lubi. dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Sierpień, dwudziesty drugi. I pokazać by wam przy jednej okazji mógł. E, takie miejsce, jak my sobie po raz pierwszy zrobili zdjęcie z moją Agą. Tu jest historia. E, I zaraz wam pokażę. Czekajcie chwila. E, jeden momencik. E, pokazać bych wam mógł. Okej. Cug na glajzach żelaznych dróg. Ale oprócz tego, że ten cug mógłby wam pokazać, to z cyklu, że, że warto mieć dobre serce i drugiemu bezinteresownie, bezinteresownie pomagać, czyli moja babiczka stąd nie pochladzi, e, ale za-, zakrętki wysypać nie pierwszy raz, ale któryś, któryś tysięczny, ale po raz któryś w Chrzanowie e, nie zawadzi. Bo powiem krótko, czyli tak, jak śpiewał Mirek Szołtysek, miej dobre serce, to w życiu najważniejsze i, i dzielmy miłością całki ten świat, bo bez serca otwartego na innych żyć się nie da. I co często godną chciałbym być dobrym człowiekiem, jak świętej pamięci aktor Michael Landon z australijskiego serialu z kina familijnego przed lat Autostrada do nieba. Yy, zakrętki zbieramy od lat i miesięcy, tym razem kolejna dostawa, ale to też kolega mi przynosi do roboty. Na dzień dzisiejszy około czy nawet ponad siedemdziesiąt tysięcy. Pyk, taka sprawa, cyk, okej. I kolejna dostawa. Nie wiem, może kiedyś ta akcja minie. A to takie miejsce, jak my byli na koncercie Universe ganz niedawno. Dokładnie w Chrzanowie, przy kinie. Dobra, także e, cóż jeszcze powiedzieć mogę. Przy jednej okazji jeszcze do Totolotka po los z drapki. Dosłownie kilkadziesiąt metrów ze Szczewika na Piechty e, pokonuję, pokoną droga. Także jak zawsze do rymu ten, ten typ tak ma, czymcie się luftu i gelendra. E, no i dobrego dnia. Pyrsk i do zaś.